Kiedy dla Napoleona stało się jasne, iż doczekawszy się dzieci z kochankami, problem w spłodzeniu dziedzica nie leży po jego stronie, a Józefiny, która w tamtym czasie przekroczyła już 40 lat, postanowił się z nią rozwieść i znaleźć odpowiednią kandydatkę, która da mu upragnionego następcę. Wybór cesarza padł na Marię Ludwikę Austriacką, która miała 18 lat, była młodsza od cesarza Francuzów o 22 lata i delikatnie mówiąc nie była zachwycona ożenkiem z człowiekiem, o którym zwykła mówić, iż jest antychrystem, co ma swoje odzwierciedlenie w tym, iż Napoleon przysporzył Austrii wielu bolączek, gdyż Francja była z nią w stanie wojny od samego dzieciństwa księżniczki. Kolejne sukcesy cesarza Francuzów spowodowały, że podbił Austrię i wkroczył do Wiednia w 1805 roku. Sytuacja wymusiła na cesarzu Franciszku konieczność wycofania się do Olmütz, a jego rodzina uciekła na Węgry. Napoleon postanowił zatrzymać się w letniej rezydencji austriackich cesarzy, pałacu Schönbrunn, co było dla Franciszka sporym policzkiem. Po tym jak Napoleon pokonał połączone siły austriacko-rosyjskie w bitwie pod Austerlitz, Franciszek II poprosił o pokój, który zawarto sporym kosztem, gdyż Austria straciła porty adriatyckie i około 20% ludności. Warunki postawione przez Napoleona doprowadziły do upadku Świętego Cesarstwa Rzymskiego, a sam cesarz został zredukowany do roli cesarza Austrii Franciszka I. Dzieciństwo Marii Ludwiki upływało dość beztrosko, była wychowywana jak każda habsburska księżniczka według ściśle obowiązującego protokołu, który w dość niewielkim stopniu przyczyniał się do rozwoju intelektualnego ze względu na cenzurę czytanych lektur, co jednak księżniczka nieco obeszła, ucząc się języków, których znała pięć, w tym francuski, włoski, hiszpański, angielski czy łacinę. Znajomość języków była o tyle ważna, że to właśnie w krajach, w których stanowiły główny język, Habsburgowie mieli ogromne wpływy. Księżniczka lubiła także rysować i malować, była dobrą pianistką i zdolną harfistką, choć podobno tańczyła raczej kiepsko. Często spędzała czas na świeżym powietrzu, a z ukochanym ojcem, którego była ulubionym dzieckiem, łowiła ryby i polowała. W grudniu 1809 roku Napoleon zakończył swoje 13-letnie małżeństwo z Józefiną, ponieważ, jak już wspomniałem, nie zapewniła mu ona potomka, co też nie oznacza, że przestał ją kochać. Dla Napoleona była to nie tylko okazja do tego, by zdobyć następcę, ale także by dodać sobie nieco prestiżu poprzez poślubienie królewskiej córki.
Wybór cesarza, jak już wspomniałem, padł na Marię Ludwikę. Arcyksiężna była w szoku, że jej ojciec zdecydował się przystać na tą propozycję i wydać ją za wroga. Tymczasem Franciszek i jego minister spraw zagranicznych Klemens von Metternich postrzegali tę propozycję przez pryzmat sztuki rządzenia jako sposób na zapewnienie sobie kilku lat spokoju, podczas których Austria mogłaby odbudować swoje siły. Chociaż Maria Ludwika nie była chętna do poślubienia Napoleona, nie sprzeciwiła się woli ojca i 1 marca 1810 roku w kościele Augustianów w Wiedniu 18-letnia Maria Ludwika wyszła za mąż za 40-letniego Napoleona, choć nigdy wcześniej nie mieli okazji się poznać czy spotkać. Co ciekawe, sam pan młody nie mógł być obecny na ślubie, w związku z czym został zastąpiony przez wuja panny młodej, arcyksięcia Karola. Księżna została wydana z posagiem wartości 500 000 franków w złotych dukatach i 2 dni później była już w drodze do Paryża, gdzie oczekiwał jej mąż. Gdy doszło do pierwszego spotkania pary, Napoleon był zachwycony jej wdziękiem, urodą i świeżością. We Francji odbyły się kolejne dwie uroczystości weselne, gdyż przyszła cesarzowa miała zostać zaślubiona z narodem. Ślub cywilny odbył się na zamku Saint-Cloud, gdzie w sali Apolla zgromadzili się dostojni goście. Maria Ludwika była ubrana w pełen strój dworski i koronę bogato zdobioną diamentami. Dzień później w Luwrze odbyła się kolejna ceremonia. Nowa cesarzowa miała na sobie szkarłatny, koronacyjny płaszcz swojej poprzedniczki Józefiny. Jej suknię uszyto z tiulu wyszywanego perłami. Jak często bywa przy tego typu okazjach, nie obyło się bez pewnej niewygody. Pantofle Marii Ludwiki wyszywane srebrem były za małe i raniły jej stopy, natomiast korona była wyjątkowo ciężka. Co ciekawe, papież Pius VII nie uznał małżeństwa Napoleona z Józefiną za nieważne, w związku z czym 13 z 27 francuskich kardynałów nie wzięło udziału w ceremonii, co przypłacili pozbawieniem urzędu, szat i majątku. Po ślubie para spędzała razem sporo czasu, który upływał im na balach, operach, polowaniach, koncertach, wycieczkach i przeróżnych rozrywkach. Miało to wytworzyć odpowiednią atmosferę do sfinalizowania transakcji, czyli poczęcia potomka z rodu królewskiego. Napoleon nie czekał długo na dziedzica, już 20 marca 1811 roku Maria Ludwika urodziła syna, Napoleona Franciszka Karola Józefa Bonaparte. Ojciec nadał mu tytuł króla Rzymu. Cesarzowa nie spędzała zbyt wiele czasu z dzieckiem, nie bardzo potrafiła się nim zajmować, Napoleon za to był bardzo dobrym ojcem.
Ponieważ cesarzowa spełniła swoją rolę, Napoleon stracił nią zainteresowanie i spędzał czas w Malmaison, gdzie rezydowała Józefina, co było też bardzo często powodem wielu awantur. Maria Ludwika niespecjalnie przepadała za pokazywaniem się publicznie, co sprawiło, iż nie cieszyła się popularnością wśród ludu, jakiej doznawała jej poprzedniczka, uważana za bardzo uroczą. Zamiast tego wolała czytać książki, haftować i grać na pianinie. Co ciekawe, kiedy Napoleon ruszył do Polski, aby objąć dowództwo nad swoją armią, cesarzowa w listach do przyjaciółki pisała o swojej ogromnej tęsknocie za nim. Cesarz wrócił do Francji, gdy spora część jego armii została zmiażdżona, głównie przez ciężką rosyjską zimę, która była jednym z powodów jego klęski. Choć Maria Ludwika próbowała nakłonić swego ojca do wsparcia Francji, ten, widząc nadzieję na pokonanie jej, wolał przyłączyć się do Rosji, Prus i Wielkiej Brytanii. Przez ten fakt cesarzowa zyskała przydomek nieszczęsnej, pechowej i cesarzowej wstydu. Para po raz ostatni widziała się 25 stycznia 1814 roku. W marcu siły sprzymierzone zbliżały się do Paryża. Początkowo Maria Ludwika, jako córka cesarza Austrii, chciała zostać w Paryżu, licząc na szacunek nadchodzących wojsk. Napoleon jednak kazał jej wyjechać, mówiąc, że wolałby widzieć ją i syna na dnie Sekwany niż w rękach wroga. Kiedy Napoleon abdykował i trafił na Elbę, pozwolono jej zachować tytuł cesarzowej, dostała także księstwo Parmy, Placentii i Gustalli. Sama chciała do niego dołączyć, ale w tamtym czasie poznała kochanka, który na prośbę cesarza skutecznie odwiódł ją od tego pomysłu. Kiedy cesarzowa znalazła się w Wiedniu, ojciec poradził jej, by nie odpowiadała na listy Napoleona. Ten myślał, że brak kontaktu jest spowodowany ograniczeniem swobód cesarzowej. Kiedy Napoleon odniósł ostateczną porażkę w bitwie pod Waterloo i trafił na wyspę Świętej Heleny, na ścianie miał portret Ludwiki, podczas gdy ta odetchnęła z ulgą. Choć nadano jej włoskie księstwa, to jej syn miał zakaz wstępu do kraju, pozostał w Wiedniu, gdzie wychowywał się jako książę Reichstadt. Odwiedzała go raz do roku. Kiedy dotarła do niej wieść o śmierci Napoleona w 1821 roku, postanowiła wyjść za kochanka. Małżeństwem tym cieszyła się zaledwie 8 lat, choć miała z nim już trójkę dzieci, które urodziło się, gdy jeszcze trwało jej małżeństwo z Napoleonem. W 1831 roku wybuchł bunt, który został stłumiony przez wojska austriackie, a rok później zmarł jej syn z małżeństwa z Napoleonem w wieku zaledwie 21 lat. Sama cesarzowa zmarła w 1847 roku, dożywając 56 lat. Po sobie pozostawiła biżuterię, którą odziedziczyli jej austriaccy krewni. Część z tych klejnotów sprzedano w końcówce XIX i początku XX wieku. Do najciekawszych egzemplarzy z kolekcji cesarzowej należał diadem, który stanowił część klejnotów koronnych i większego zestawu, który obejmował sam diadem, grzebień, naszyjnik i pasujące kolczyki. Garnitur został zamówiony przez Napoleona I i wykonany w 1810 roku z okazji ślubu z arcyksiężną. Cały zestaw biżuterii został stworzony ze szmaragdów i diamentów osadzonych w srebrze i złocie. Wymyślny diadem zawierał 79 szmaragdów i ponad 1000 diamentów o łącznej masie około 700 karatów. Cały zestaw w ciągu wielu lat został rozproszony. Nie jest niczym niezwykłym fakt, że sam diadem również przeszedł pewne zmiany. Pozostawał w rodzinie do 1953 roku, kiedy to potomek Habsburgów sprzedał go firmie Van Cleef i Arpels. Firma, chcąc zmaksymalizować swoją inwestycję, usunęła i sprzedała wszystkie szmaragdy osobno jako historycznie ważne, zastępując je tańszymi turkusami. W Luwrze możemy oglądać kompletny naszyjnik i kolczyki z zestawu. Diadem trafił w późniejszych latach do Marjorie Merriweather Post, która po swojej śmierci przekazała go Instytutowi Smithsonian.